Witam Państwa. Moje nazwisko Dariusz Lament. Prowadzę szkolenia we wszystkich trzech grupach energetycznych, czyli w grupie pierwszej elektrycznej, w grupie drugiej cieplnej oraz w grupie trzeciej gazowej. Szkolenia opieram o zagadnienia, które spotkałem w prawie 40-letniej karierze w energetyce. Obecnie jestem przewodniczącym Komisji Kwalifikacyjnej SEP oraz członkiem Komisji przy Stowarzyszeniu Mechaników i Energetyków Polskich. Zapraszam na szkolenie, które prowadzę osobiście w piątki. Dotyczy to grupy pierwszej, drugiej i trzeciej oraz dwa razy w miesiącu na szkolenia pomiarowe. Po szkoleniu odbywa się egzamin kwalifikacyjny online, w którym ja również uczestniczę. Jeżeli chodzi o szkolenie pomiarowe online, odbywa się ono dwa razy w miesiącu, w soboty, w godzinach od 9 do 13. Uczestnicy szkolenia na 2 dni przed szkoleniem otrzymają do wglądu kodowane filmy z pomiarów elektrycznych instalacji. Wysyłam również protokół pomiarowy, który omawiam na szkoleniu. Podczas szkolenia na początku tłumaczę, jak wypełnić wnioski, jakie punkty, jakie zakresy, tak, grupy. Następnie omawiam podstawowe jednostki, czyli napięcie, prąd, częstotliwość, moc czynna, bierna, pozorna, zależności, tak? Oczywiście chodzi o napięcie stałe, napięcie przemienne. Oczywiście są to parametry, które później wykorzystujemy przy pomiarach elektrycznych, tak? Następnym pomiarem jest pomiar transformatora. Transformatory coraz częściej występują w instalacjach domowych, czy to przy LEDach, czy przy jakichś innych, na przykład halogenach. Tak, dlatego również trzeba umieć je zmierzyć. Następnym takim jest jak gdyby dodatkowym pomiarem to jest pomiar silnika elektrycznego. Również tłumaczę, co, gdzie, skąd się bierze, jak tabliczkę sczytać, tak, jak sporządzić protokół pomontażowy, okresowy. No i przechodzimy do najważniejszych zagadnień, czyli do protokołu z pomiarów instalacji elektrycznej. Tłumaczę, w jaki sposób, co wypełniamy, tak. Później poszczególne, tak, jak to wypełnić, co wpisać, czy to przy pomiarze właśnie ciągłości, czy to przy pomiarze rezystancji, czy przy pomiarze impedancji pętli zwarcia, czy wyłączników różnicowo-prądowych. Oczywiście na sam początek najważniejsza dla mnie sprawa to jest próba ciągłości przewodów, tak? W jaki sposób to wykonujemy, do czego. Oczywiście jest to takie preludium przed pomiarem rezystancji izolacji, no ale to wszystko, mówię, jest na szkoleniu. Następnie też muszę omówić Na pewno bezpieczniki, tak, wyłączniki różnicowo-prądowe, no bo też to jest jak gdyby parametry tych urządzeń muszą być gdzieś tam później uwzględnione w protokole. No i oczywiście też muszę o tym wspomnieć. Tak jak już powiedziałem, pomiar rezystancji, co, gdzie wpisujemy, skąd to bierzemy, jak to do protokołu przenieść, tak? Dlaczego tutaj jest na przykład 30, a nie jakiś inny pomiar. To wszystko jest omawiane na szkoleniu. Następnym takim pomiarem jest to pomiar impedancji pętli zwarcia. Też tłumaczę, w jaki sposób to dokonać, tak, jak wypełnić, skąd wziąć te poszczególne parametry, jak to wyliczyć. To również jest omawiane podczas szkolenia. Następnym pomiarem jest pomiar wyłączników różnicowo-prądowych. Tak jak tutaj widzicie, też jest tak pomiar, czy to prąd tętniący 0, czy 180, skąd, gdzie, co wpisać, jak to przeliczyć, skąd to wziąć. Oczywiście również jest to omówione. Dodatkowym takim, można powiedzieć, pomiarem jest pomiar rezystywności gruntu. Oczywiście mówię, w jaki sposób to wyliczyć, później czy to dla uziomu pionowego, czy do uziomu poziomego. I oczywiście na sam koniec musimy też powiedzieć kilka słów na temat pierwszej pomocy, na temat gaśnic. Oczywiście to jest krótki urywek, tak, tej prezentacji, gdyż prezentacja składa się, tutaj widzicie Państwo, z 33 slajdów, tak, w oryginale ma ona prawie 400. Zapraszam oczywiście na to szkolenie. Nie muszą to być osoby, które typowo chcą zdobyć wiedzę z pomiarów elektrycznych. Mogą to być osoby, które też zaczynają przygodę z elektrycznością, tak? Tu jest dużo zagadnień poruszonych. Myślę, że się opłaci poświęcić te kilka godzin w sobotę na to szkolenie. Dla osób, które będą również wykonywały uprawnienia, tak, czy to w zakresie eksploatacji, czy w zakresie eksploatacji i dozoru, czy dozoru. Szkolenie jest w cenie 100 zł. Czyli myślę, że naprawdę warto skorzystać, gdyż 100 zł za kilka godzin szkolenia, myślę, że to nie jest majątek, tym bardziej, że tak jak powiedziałem, ja Państwu wcześniej udostępniam filmy z tych pomiarów, tak? No i oczywiście ten filmy będziecie mieć do wglądu przez 2 tygodnie. Myślę, że warto skorzystać. Tutaj jest mój numer telefonu, tak, 887788702. No oczywiście tutaj jest mój e-mail. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę dzwonić, pisać. No i dziękuję za uwagę i do zobaczenia.